Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Jakiś czas temu, bawiąc w Pensylwanii, odwiedziłem Gettysburg. I tam jest salon Harley'a Davidsona, nazywa się Battlefield Harley Davidson. I w tymżeż salonie była jakaś tam impreza, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale podali oni pewne danie z grilla właśnie. Bardzo mi zasmakowało, to też przepis złapałem i go przerzucam do Was dalej, żebyście mogli je wykonać sobie, czy to na imprezach plenerowych z użyciem grilla, czy też na domówkach wszelakich, jeśli macie do dyspozycji piekarnik, bo obu w tych wersjach przepyszne to wszystko wychodzi. Omówmy sobie zatem składniki, zapraszam do stołu. Od mięsiwa zaczynamy tradycyjnie, na desce pyszni się biała kiełbasa surowa, dalej mamy serek kremowy typu Philadelphia, potem jest ser, w tym wypadku tarty cheddar wraz z mozzarellą, papryczki jalapeno, można je wymienić na jakiekolwiek inne papryczki, nawet te słodkie mogą być marynowane, jakie tam macie do dyspozycji. Sos barbecue, ja dziś wybieram mój autorski sos z Mora, a z przypraw polecam do tego przepisu jak najbardziej klasykę kuchni Tex-Mex, czyli Original. Przyprawy oraz sosy do kupienia są na kuchniakwasiora.com, zapraszam Was bardzo serdecznie, wpadajcie na zakupy. Jeśli nie macie zaś moich produktów na podorędziu, to żaden problem. Zmora Barbecue zastąpcie jakimkolwiek innym sosem barbecue, który lubicie, a zamienniki oryginala będą napisane w opisie pod filmem, więc nie ma żadnego problemu. No i dobra, całą przygodę zatem zaczynamy nie od mięsiwa tym razem, a od jalapeñosów, które należy pokroić w drobną kostkę. Za papryczkami od razu idzie ser, przyprawa i całość dobrze mieszamy. Kremowe, serowe, lekko pikantne i bardzo aromatyczne od przypraw i chrupkość ostrych papryczek, bajeczka. Zabieramy się za łódeczki. Kiełbaski należy naciąć wzdłuż i palcami uformować takie małe canoe.
Prześlicznie. Kiełbaski uformowane. Czas teraz załadować je tym przepysznym kremem. No i cyk, kiełbaski są przygotowane. Spójrzcie, jak pięknie się one prezentują. Maszyneria odpalona. Temperatura to tak około 150 stopni. W piekarnikach grzanie góra-dół po prostu i pieczemy to przez 2 kwadranse. Po czym posypujemy górę serem i dopiekamy kolejny trzeci kwadrans.
I was tired of my lady. We've been together too long. Like a worn
Pierwszy kwadrans za nami, czas na sos barbecue.
of her favorite song. So while she lay there sleeping, I read the paper in bed. And in the personal column, there was this letter I read. If you like pina colada and getting caught in the rain, if you're not into yoga, if you have half a brain, if you like making love at midnight in the dunes of the cave, I'm the love that you look for. Write to me and escape. I didn't think about my lady.
3 kwadranse za nami, to też zapraszam do stołu.
Te kiełbaski są niesamowite. Można je jeść oczywiście od tak sauté i cieszyć się bombą smaków. Z zewnątrz kiełbaska z charakterystycznym zgrillowano-dymnym aromatem. W środku zaś gorący farsz serowy, pikantny od papryczek i zapieczony sos barbecue, który dodaje całości sznytu. Z zewnątrz można to posypać szczypiorkiem, koperkiem, pokrojonymi ostrymi papryczkami świeżymi, czy czym kto chce. Ładujemy to w bułkę, nic tutaj więcej nam do szczęścia nie potrzeba i możemy cieszyć się szczęściem. Pozdrawiam, do zobaczenia!
You are all I long for, all I worship and adore. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars.
<laughs> Ja z plastyki dwuja. Bandzior, dobre było? <laughs> Tak, dobre. Daj jeszcze. Daj jeszcze. Ile mam czekać? <laughs> No co, malutki? O, jakie dobra kiełbaska. No ja wiem.